Cześć, witam Was. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, zacząłem swój projekt, który polegał na tym, że przez cztery miesiące jadłem jak przeciętny Polak, na końcu doszły do tego fast foody. Miesiąc czasu jadłem fast foody. Skutek tego był taki, że dziesięć kilo przytyłem, z jedenastu procent tłuszczu przeskoczyłem na dwadzieścia dwa procent. Teraz robię jak najszybszy powrót do punktu wyjścia. Mam nadzieję, że uda mi się do pierwszego lipca. Mała obsówka była ze względu na chorobę. Wyobraźcie sobie, że piętnaście lat nie miałem kataru nawet. Dopadły mnie pierwszy raz zatoki, pierwszy raz katar, gorączka. Trzymało mnie trzy dni, dlatego miałem pewną, pewne opóźnienia. Co zrobiłem? Las Kabacki, godzina biegu w gorączce, wieczorem trening siłowy, powtórzyłem razy trzy, przeszło, bez tabletek, bez aspiryny nawet. Tak, powiem Wam tak jeszcze, trudno bardzo wrócić po takiej labie. Nie dziwię się osobom, które dopiero zaczynają swoją przygodę ze sportem, ze zmianą trybu żywienia. Naprawdę ciężko się podnieść, ciężko się podnieść. Ja, osoba, która trenuje szesnaście lat, szesnaście, więcej, prawie dwadzieścia lat, miała z tym problem, więc nikomu się nie dziwię, jest ciężko. Tak, co jem na dzień dzisiejszy? Na dzień dzisiejszy całe moje węglowodany to trzy torebki ryżu brązowego lub kaszy gryczanej, płatki owsiane sto gram na śniadanie. Dzielę to na cztery pięć posiłków, na razie nic nie ważę. Białko, białko jem do oporu, warzywa tak samo, nie patrzę, ważne, żeby to było chude mięso lub, lub ryba, tak to wygląda. Trening. Zacząłem ostro, tak jak mówiłem, trzy razy pod rząd w tamtym tygodniu, od piątku do niedzieli, trzy pełne dni treningowe. Teraz w tygodniu mam, mam taki plan robić cztery razy trening aerobowy po trzydzieści minut po treningu siłowym, który będę wykonywał też cztery razy w tygodniu. Jeżeli mi się nie uda robić aerobów po treningu siłowym, będę je robił na czczo. Tak, to tyle. Niedługo wrzucę filmik z, jaki, z treningu. Zadawajcie pytania, będę na nie odpowiadał. Miłego dnia, do zobaczenia.